Już w niedzielę Żużlowa Liga Mistrzów w Zielonej Górze. Dziś odbyła się konferencja prasowa, na której przedstawiciele klubu poinformowali nas o szczegółach imprezy.
Uważam, że ten turniej w obecnym układzie naszej drużyny i sytuacji jest jak najbardziej potrzebny i super, że się poukładało, że mamy go przed tą fazą play-off. Tym bardziej ostatnie występy na naszym obiekcie jako drużyny nie były zbyt przekonywujące. Mamy jakieś tam małe turbulencje i problemy. Ale kto ich nie ma w sporcie, jak i w życiu, nie zawsze jest kolorowo. Ciężko pracujemy i będzie to taki porządny test. Przyjeżdżają, uważam, jeśli chodzi o cykl Grand Prix, najszybsi zawodnicy na świecie. Brakuje tylko, można powiedzieć, Taia Woffindena, pozostali ci najszybsi, najmocniejsi będą. Czyli taki test dla nas jak najbardziej potrzebny i na tym poziomie z takimi zawodnikami wiele, wiele myślę, że odpowiedzi da, w którym miejscu jesteśmy i jak tej pracy dużo jeszcze potrzeba.
Kwestia tego, w jaki sposób rozgrywane są zawody i forma tych zawodów, on jest inna aniżeli zawody Pucharu Świata, ponieważ przede wszystkim mamy do czynienia z 5 zawodnikami w składzie. A piąty zawodnik ma status zawodnika rezerwowego, natomiast on ma nominalnie również 4 starty. Każdy z zawodników z piątki jedzie 4 razy. Natomiast każdy z nich, co ciekawe, musi pojechać w zawodach minimum 3 razy, a tak naprawdę jakby pomysłodawca tego regulaminu miał na myśli to, żeby jakby dwóch zawodników nie decydowało o obliczu całego zespołu, żeby bardziej jakby zbalansować układ pomiędzy poszczególnymi numerami startowymi, a żeby nie tylko liderzy decydowali o wyniku zespołu. W związku z tym każdy zawodnik musi startować, nominalnie ma 4 starty, natomiast minimum 3 razy musi pojechać, ale zawodnik rezerwowy, tu jest ciekawostka, a tych startów ma również 4, on zastępuje każdego zawodnika, bo mamy 5 serii startów, bo jest tabela 20-biegowa, każdego z zawodników 1-4 w poszczególnej serii, natomiast ma jeszcze 2 starty bonusowe, czyli może pojechać 2 razy jako rezerwa zwykła za zawodnika spod numerów 1-4. A do tego jeszcze mamy opcję pod tytułem rezerwa taktyczna, czyli każdy zawodnik z numerem 1-4 może wystartować jeden raz w każdych zawodach za zawodnika, który w danym momencie wydaje się być najsłabszy, a drużyna, która traci do lidera w danym momencie, ma 6-punktową stratę.